Został on wyremontowany od spodu, czyli podpory, dźwigary i góra, czyli ta część, że tak powiem, z której korzystają i widzą kierowcy. Na tym etapie jesteśmy po wszystkich odbiorach technicznych. Planowany termin przywrócenia ruchu na wiadukcie najbliższy piątek, 7 października i otwarcie wiaduktu nastąpi w godzinach wieczorno-nocnych, żeby nie kolidowało to z ruchem i żeby to było zrobione w najmniej uciążliwy sposób dla kierowców.
Remont drugiej nitki trwał ponad rok. Prace, których koniec wstępnie planowano na czerwiec, opóźniły się ze względu na gorszy niż początkowo oceniano stan techniczny obiektu. Ze starej konstrukcji pozostał tylko szkielet. Resztę trzeba było odbudować. Koszt remontu drugiej nitki, która zostanie otwarta dla ruchu w piątek, wyniósł około 8 milionów złotych. Ta wyremontowana jako pierwsza i oddana do użytku w 2014 roku kosztowała ponad 7 milionów. GDDKiA zapłaciła więc za remont pilskiego wiaduktu 15 milionów złotych. Jednocześnie rozpoczął się remont Alei Piastów. Częściowo dla ruchu kierowców została wyłączona jedna nitka drogi prowadząca w kierunku centrum miasta.